Cześć, w tym filmie pokażę, jak w Shopify wysyłać automatyczne faktury i jak to skonfigurować. Najpierw otwórz Shopify, a potem kliknij tutaj na Szukaj. Wybierz aplikację i wyszukaj Order Printer Pro. Zobaczysz tę aplikację, kliknij ją, a zostaniesz przekierowany. Jest tu darmowy plan, więcej o tym później. Kliknij Zainstaluj, potem znowu zainstaluj. Następnie kliknij Wypróbuj za darmo w prawym górnym rogu. W moim przypadku przekierowanie zostało zablokowane. Coś się pojawiło. Kliknij to, potem tu i gotowe. Kliknij znów Wypróbuj za darmo, jeśli nie działa, kliknij tu i ten link. W moim przypadku przeglądarka zablokowała przekierowanie, nie wiem czemu. Tutaj zobaczysz plan. Możesz złożyć do pięćdziesięciu zamówień miesięcznie za darmo, a potem płacisz dziesięć U S D T na miesiąc. Za ponad pięćdziesiąt zamówień. Potem klikamy Zatwierdź, zarządzaj szablonami i patrzymy na pierwszy, czyli fakturę. To tłumaczenie słowa invoice. Klikamy Edytuj szablon, potem podgląd, zobaczysz, jak to wygląda. Możesz zmienić fakturę, klikając kod. Trzeba trochę kodować, ale ChatGPT może Ci pomóc. Ale to Ci w zupełności wystarczy. Teraz chcemy to zautomatyzować. Klikamy automatyczne P D F-y, potem ustaw link P D F. Najpierw wybierz, gdzie ma się pojawić ten link. Zostawiłbym to na ustawieniu standardowym. Możesz ustawić rozmiar i wpisać tekst tutaj. Tak to będzie wyglądać w Twoim sklepie. Po prostu dodano link, który klient może kliknąć, by otrzymać fakturę. Jeśli Ci pasuje, kliknij następny krok, a potem musimy skopiować ten kod. Klikamy tu, a tu jest instrukcja, gdzie go wstawić. Szybko przez to przejdę. Klikamy ustawienia, potem powiadomienia. Tu widzimy powiadomienia dla klientów. Klikamy na to, a potem na potwierdzenie zamówienia. Tu widzimy obecne potwierdzenie zamówienia bez żadnego linku. Teraz go dodamy. W tym celu klikamy Edytuj kod. Najpierw muszę sprawdzić i zweryfikować e-mail nadawcy, zanim go wstawię. Zrobię to szybko, klikając tu i wybierając wyślij ponownie potwierdzenie. Potem dostałem maila, kliknąłem go i widzimy, że to już się nie wyświetla, a wygląda tak. Klikamy znów w powiadomienia klienta, potwierdzenie zamówienia, edytuj kod i widzimy, że możemy to edytować. Tutaj musisz znaleźć endif i endcapture. Znajdziesz to prawdopodobnie zaraz po dziękujemy za zakup lub po angielsku thank you for your purchase. Potem naciskamy Enter, żeby być pomiędzy, a następnie C T R L V, aby wkleić kod. Możemy kliknąć podgląd i zobaczymy, że to się wyświetla. Jaki tekst tu napisano, można było wcześniej zmienić. Można to zrobić też później. Jeśli pasuje, klikamy zapisz. Tak łatwo w Shopify wysyłasz automatyczne faktury, które klienci mogą przeglądać. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka.